Żeby odczytać prędkość waszego roweru, wystarczy licznik za 50 parę złotych albo bezprzewodowy za 100 kilkanaście. Ale jeżeli chcecie wiedzieć więcej, mieć wykres swojej trasy, to wtedy przyda się nawigacja GPS. Witam Was w moim królestwie na kanale Centrum Rowerowego. Dzisiaj opowiem Wam, jakie komputerki z GPS-em znajdziecie w ofercie sklepu. Zacznijmy od tego, czym w ogóle jest komputerek rowerowy i do czego on nam służy. Co on może pokazywać? Oczywiście może pokazywać prędkość w kilku aspektach. Prędkość aktualną, prędkość średnią, wskazanie, czy jedziecie szybciej, czy wolniej niż prędkość średnia. Może Wam pokazywać temperaturę otoczenia, może pokazywać Wam wysokość. Bardzo wiele różnych funkcji. Potem wchodzą funkcje treningowe, takie jak puls, czyli tempo bicia Waszego serca, czy męczycie się mniej, czy bardziej. Kadencja, czyli ilość obrotów nogami na minutę, czy jedziecie bardziej siłowo, czy jedziecie bardziej dynamicznie. To są takie funkcje podstawowe, większość z nich znajdziecie w każdym liczniku rowerowym, nawet w tym najtańszym. Co zatem więcej mogą pokazać komputerki i po co im wbudowany GPS? Ano, z zastosowaniem różnych czujników mogą pokazywać Wam saturację krwi, czyli jej natlenienie. Mogą pokazywać Wam interwały treningowe. Mogą właśnie przy użyciu modułu GPS zapisywać trasę, którą przebywacie, odwzorowywać trasę, którą chcecie przebyć. Mogą mieć funkcję powrotu do domu, jeżeli się zgubicie, czyli będą Wam pokazywać, jak najkrótszą drogą do tego domu wrócić. Macie bardzo wiele różnych funkcji. W większości nawet nie wykorzystacie w pełni, bo liczniki w tej chwili potrafią kosztować nawet po 1000 czy 2000 zł i być tak rozbudowane, że instrukcje mają centymetr grubości. Obejrzyjmy kilka z nich. Liderów rynku, takich jak nawigacje Garmina czy Wahoo, zna pewnie każdy z Was. Są to modele tak jak w Garminie z serii 600, 800, 1000, a w Wahoo są to modele Bolt i Roam. Ceny tych nawigacji zaczynają się powyżej 1000 zł, a w wersjach z ładowaniem solarnym znacząco przekraczają nawet 3000 zł. Są to komputerki naprawdę wszystko mające. Ja na przykład nie wykorzystuję większości funkcji posiadanego przeze mnie Bolta. Ale nie wiem, czy wiecie, że znacznie taniej też możecie mieć licznik z GPS-em. Oprócz gigantów jak Garmin czy Wahoo mamy kilka innych marek, które też mają komputerki z modułami GPS. Bryton, Lezyne czy Sigma ma całkiem ciekawą ofertę i tu komputerki zaczynają się już od około 300 zł. Ten katalogowo kosztuje 309, a w promocji 269. Oczywiście tak małe urządzenie nie ma tych wszystkich funkcji, nie ma ekranu kolorowego, dotykowego, nie ma solarnego ładowania, ale ma podstawowe 21 funkcji, moduł GPS i możliwość komunikowania się ze smartfonami.
Sigma, niemiecki producent obecny na rynku klasycznych liczników bezprzewodowych i kablowych od kilkudziesięciu lat, również ma w swojej ofercie modele bezprzewodowe. ROX 2.0 to jest model, w którym pojawiają się pierwsze kolory. 389 cena katalogowa, 269 do wyrwania. Modele jak 4.0 i 11 Evo mają już więcej funkcji, a w tym modelu Evo to nawet wyświetlacz jest rzeczywiście kolorowy. Nawigację rowerową możecie mieć też w zegarku i zarówno z Garmina, jak i z Wahoo. Nie wiem, czy na pewno będziecie mieli też ponad 150 funkcji, tak jak w tej Sigmie, ale ja nie wykorzystuję ich wszystkich. Wybierając komputerek z nawigacją GPS, warto nie przesadzić w żadną stronę. Jeżeli szukacie dobrego komputerka do treningów, to pewnie ten najtańszy nie będzie wystarczający, ale jednocześnie jeżeli często jeździcie w złych warunkach, na ekran, pada deszcz, czy pracuje w błocie, to taki Garmin za 3,5 tysiąca z ładowaniem solarnym i ekranem dotykowym też może w takich ciężkich warunkach nie sprawdzać się najlepiej. Dodatkowo możecie jeszcze dokupić pomiary mocy i wtedy obraz danych będzie pełny. Aby skorzystać z pełni funkcjonalności tych komputerków i nawigacji, potrzebne są często dodatkowe akcesoria. Tutaj na przykład ciekawostką jest opaska do tętna, która pokazuje Wam Wasz puls, ale jednocześnie ma wbudowany system mierzący kadencję, czyli pokazuje Wam kadencję biegu albo jazdy na rowerze. Podsumowując, liczniki z GPS-em zaczynają się od 300 zł, w kategorii Sky is the Limit kończą się grubo powyżej 3 koła. Jakby to jeszcze było za mało, to możecie sobie kupić customowe mocowania z aluminium z mocowaniem pod kamerkę i tak dalej. Wtedy dołożymy jeszcze parę stówek. Tak prezentuje się dział GPS. Zapraszam Was do zobaczenia go na żywo. Hej!